Hej, cześć, siemano, dzisiaj jak wiecie jest Halloween, także postanowiłem troszeczkę oddać te klimaty tego dnia. I dzisiaj przed nami będziemy oglądać jakieś trzy randomowe horrory w trzysta sześćdziesiąt stopni. Kiedyś taki materiał powstał, kiedy po prostu miałem specjal na czterysta subskrypcji, natomiast to jest zupełnie co innego, ponieważ teraz będziemy oglądać filmy na Halloween. Dokładnie tak. Jakie to będą filmy, nie wiem, na bieżąco po prostu będę jakieś sobie randomowe wybierał. Na pierwszy rzut wychodzi nam jakiś horror mężczyzn, czy coś po prostu z jakiś straszny dwór będzie pewnie i zobaczymy, co tam będzie się działo. Także lecimy do pierwszego materiału. Materiału, materiału. No i dobrze. Także odpalamy i patrzymy, co tam może się wydarzyć. Czy coś będzie strasznego, czy też nie. Z racji, że jest to materiał w trzysta sześćdziesiąt stopni, to będziemy mogli sobie poruszać kamerką wszystko. Będziemy mogli się po prostu ruszać. I zobaczymy. To już się zaczyna? Chyba się zaczyna. No dobrze, ale powiem wam, że trochę w tej masce duszno, ale postaram się wytrzymać. No dobra. To już my weszli chyba. Weszliśmy do środka. Na razie jest cicho, nic nie... Dobra, już słychać, jest krzyk dziecka. Dosyć przeraźliwe, jak to właśnie w takich filmach, horrorach czy coś. Drzwi się zamknęły z prawej strony. Kto je zamknął? Czyżby wiatr? Raczej nie. O! Jakieś dziwne dźwięki do góry. Czyżbyśmy tam poszli, czy, czy nie? Halo? I co? Co jest? Kto tu biega? Halo? Kurde, ja się męczę w tej masce. Tak... Śmieszy cię to, nie? No. Jednych śmieszy, jednych nie. No dobrze. Jestem nadal w miejscu. Czy to wszystko się dzieje do góry? Czy ty jesteś na wyższym parterze? Co? O kurde! Oj, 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 oj! Ej, postać sama idzie. Ja nic nie robię, teraz on gdzieś sam do góry idzie. No też by pewnie uciekł. Co tu leży? Nóż? Halo? Podnieś ten nóż. Musimy się... By... Tak, kruki. No, kruki. Kruk to, kruka wpuścili do domu i teraz proszę wypuścić takiego kruka. Tylko słyszałem, na razie nic nie widziałem. O! Pierdziele, co mnie rzucasz wy mnie, he? Co tu jest? O nie, nie, nie. Ja nie chcę tam iść. Ej, ktoś wrzucał we mnie nożem, kurde, aż odruchowo się odsunąłem. Jakbym zrobił unik przed tym nożem. Halo? Co do? Kto mnie przewrócił? Ej, ktoś mnie popchnął, mnie przewrócił. Tak się nie robi. Czy z tym obrazem coś będzie nie tak? Może nie. Może wszystko będzie w porządku. Ale ktoś mnie najwidoczniej...
Ha! Uuu! Okej, dreszcze przeszły mnie. I co wam powiem ciekawego, akurat byłem odwrócony od tego obrazu, tylko mogłem słyszeć szelest tego obrazu za mną, ale i tak odruchowo byłem cicho, tak jakby po prostu mnie w tym pomieszczeniu nie było. Także szukamy drugiego jakiegoś materiału. Okej, jesteśmy gdzieś, się pojawiliśmy w czymś. Ogólnie nie wiem, co tu mogę się spodziewać. Był potwór dość przerażający, bardziej kobieta jakby była jakimś upiorem. Także tego mogę się spodziewać, ale nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. Na razie jest dosyć przerażająco, mam tu jakiś telewizorek i jakieś postacie w tle, które, nie wiem, kręcą rękami, czy co tam było? Czy jakieś miały po prostu przedmioty? Halo? Proszę tak nie robić. O nie, drzwi się otwierają. Najgorzej. Czy ja chcę tam zaglądać? Chyba nie. Mam nadzieję, że nic za chwilę tutaj nie wyjdzie, tylko to są jakieś odznaki po prostu, żeby nas wystraszyło to coś. Czyli tutaj drzwi, tutaj lampa zgaśnie, czy coś takiego, zaraz obraz spadnie. Czy rzeczywiście zaraz coś tutaj przyjdzie? Bo nie wiem, czego się tutaj naprawdę spodziewać. Jesteśmy w jakimś domu, bo to można na razie określić. I ten dom no nie jest taki przytulny ogólnie. Obracam się, bo tutaj naprawdę nie wiem, czego się mogę spodziewać. Czy ktoś będzie mi robił za chwilę plecy, czy też nie. Synek, plecy chroń! Czy może ktoś po prostu od przodu mnie zaatakuje? Ale dobra, drzwi się otwarły. Ja podchodzić na razie widzę, moja postać nie chce, sam bym nie podchodził raczej. Raczej bym unikał czegoś takiego. Najchętniej to chciałbym, żeby w ogóle coś takiego nie spotkało. Ej, coś tu jest. Ej, coś tu się rusza, widzicie w tej kamerze? Patrzcie, w tej kamerze ktoś się rusza. Ale ja nie wiem, czy on jest w tym pomieszczeniu? O co tutaj tak naprawdę chodzi? Czy może to coś jest niewidzialne, ja po prostu tego nie widzę tak normalnie. W sumie nie wiem, na co patrzę. Czy mam patrzeć na tą kamerę? Porusza się, widzicie, w jakimś kierunku, ale w którym? Czekajcie, schody? Czekajcie, bo schody są tutaj, czyli to jest tu chyba, w tym miejscu. Tak mi się wydaje, wiecie? Odejdź! Odejdź! O nie, idzie! Idzie jakiś stwór. Zostaw mnie! Jest mało widoczny, to jest plus, bo... Bo nie jest aż taki straszny, jak jest mało widoczny. I to było wszystko? To było wszystko? Przecież to nie było aż takie straszne. No ale na pewno ciarki przeszły, bo to nie wiadomo, czego było się tak naprawdę spodziewać. No dobra, i zaczynamy trzeci film. Trzeci materiał.
Co w tym filmie? Jesteśmy w jakimś psychiatryku chyba. Okej, ciekawe efekty. Psychiatryk. Co możemy spotkać w psychiatryku? Jakiś po prostu lekarzy psychicznych, taki co po prostu mają coś nie tak z głową? Czy też jakąś pielęgniarkę? Pani pielęgniarko, pani tam nie idzie. Czemu jestem przywiązany do krzesła? Bo tak prawdopodobnie jestem. A, ktoś mnie prowadzi. Aha, jestem na wózku, który po prostu sam się porusza. Okej. Czyli ja bardziej jestem tutaj jako kamera. Tu pewnie jest kamera zamontowana na tym krześle, a nie. Psychiatryk. Ło! Ej, ten gościu rusza się, czy po prostu wisi? Ogólnie taki outlaścik można powiedzieć, taki psychiatryk, nie? Też na, jest nawiązanie do tego wózka, że jedziemy wózkiem. A nie, on wisi, okej. Okay. Okej, le, le, lecimy dalej. Proszę mnie zostawić. Ja idę dalej. Ej, ale jest napięcie, ta muzyczka daje klimatu, wiecie? Bu, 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 bu. Znowu jakąś muzykę włączyli. Muszę zakłócać, że niby tam coś robię, gram. Jakaś muzyka, trąbie, coś. O, hello boy. Co tam? O, jakiś silny z ciebie kolos widzę. Hehe, nie, nie dopadniesz mnie. Ale muzyczki fajne, bo tak troszeczkę odzwierciedlałem, co tu się dzieje. I przechodzimy sobie tak klimatycznie. Winda jest taka napięta w luźnym po prostu momencie. Na luźno, a kiedy wychodzimy, to już się dzieje tak troszeczkę bardziej przerażająco. Mogę se tutaj wyjść? Halo? O! Gigantyczny szczur! Dokąd biegniesz? Winda się zamkła. A ja nie chcę tam zjeżdżać, ja, ja nie chcę tam, bo tam coś z tyłu jest i ja nie chcę tam zjechać. Ja wolę jechać przed siebie. Proszę mnie tutaj kierować. W tym kierunku. W sumie nie wiem, co tutaj yy, mam zwiedzać. Czy to jest jakaś wycieczka taka, czy co? Standardowo, standardowo, że coś po prostu się rusza, przerusza, rzuca. Tu coś się otwiera, tu gaśnie. Na razie standardowo. Okej. Today you will die. Nie, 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 ja tak nie chcę. Not today. No, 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 not. Ja nie chcę. Ja myślałem, że to jest tak po prostu jakaś wycieczka, że mnie uprowadzacie, a nie to takie od razu kwestie mi zarzucacie.
Ła! Ała, żeś mi pierdyknął, ała, że mnie boli teraz, coś ty zrobił, gościu. A, to jest ta ze Silent Hilla. Pielęgniareczka. No ale piersi to miała bardzo dobre, wam powiem. Bardzo takie dobre. <laughs> O nie, Leatherface? Przyszedł Leather, mnie pociął i... Jednak ta opinia, która była przedtem, spełniła się jednak, bo raczej potem chyba nie przeżyliśmy, chyba że nam ucięli jakieś pewne geny, które po prostu jeszcze w stanie zdołaliśmy przeżyć, ale na pewno już jesteśmy w gorszym stanie, pewnie jakiś krwotok mamy. Zamknęli mnie w jakimś pudle. W pudle mnie zamkli. A w tym pudle co? Pewnie tu coś będzie. U! Ja pierdzielę, ej gościu! Ja pierdzielę! O rany, gościu, to było dosyć, dosyć dobre. Jo, kurde, ale uniki walę, nie? Ale to wam powiem, że takie przyzwyczajenia, bo jak coś widzę, to po prostu muszę gdzieś, kurde, ruszyć się, gdzieś uciec, ale się działo, oj, oj, oj. Czekajcie, pierwszy materiał był w tym, w tym dworze, można powiedzieć, taki horrorowy dwór. Później oglądaliśmy w tym takim strasznym domku i teraz właśnie ten psychiatryk. Ogólnie psychiatryk tutaj dosyć dobre to było, dosyć mocne. Natomiast ten drugi film, który oglądaliśmy, to tak były ciarki, ale się nie wystraszyłem. No i w pierwszym materiale, kiedy oglądaliśmy pierwszy właśnie w tym mężczyzn horror, to tam też dosyć ta postać, która się pojawiała, także też to troszeczkę było dosyć przerażające. No dobra, były trzy horrory, jakieś randomowe, w trzysta sześćdziesiąt stopni. Ja się bawiłem dosyć dobrze, jeszcze jakoś jestem w stanie funkcjonować, nie jestem na takim etapie, że teraz bym poszedł spać i po prostu bym nie mógł zapomnieć. Jestem w etapie, który bym po prostu mógł tutaj powiedzieć, że dobrze się działo, były emocje, także zobaczymy, co nam przyniesie przyszłoroczne Halloween, czy też jakiś po prostu materiał, gdzie oglądam właśnie filmy trzysta sześćdziesiąt stopni horrory, czy też może po prostu wam jakiś gameplay zaprezentuję, jak gram jakiś horror. To wszystko będzie jeszcze pod znakiem zapytania. Na razie dzięki wam za uwagę, trzymajcie się i na razie cześć. <laughs>